trzeba z tego robić od razu wielkiej awantury.
No nie robimy z tego awantury, tylko się ponaśmiewamy.
Tak. No w każdym razie, jeśli w sklepie...
Można było kupić, proszę państwa, stojak na flagi.
Nie, nie. Jeśli w sklepie internetowym Leroy Merlin wpisałeś maszt na flagę,
Co? Co to? No to mówię stojak, no masz. Dobra, masz.
to wyskakiwało maszt aluminiowy do podnoszenia flagi niemieckiej. <laughs> I słuchaj, mam do ciebie pytanie, czy gdybyś miał ogródek, to chciałbyś, żeby ten ogródek przyciągał wzrok?
<laughs> Tak.
Bo jest na to rozwiązanie.
I nie buduł.
Bo w opisie tej flagi i tego masztu z flagą było: dzięki masztowi z niemiecką flagą twój ogród będzie przyciągał wzrok. <laughs> Ale sama prawda.
Moim zdaniem ktoś sobie dla jaj to wpisał. No,
Oczywiście możesz szybko i łatwo wymienić flagę. Na przykład na maszcie możesz umieścić flagę swojego ulubionego klubu.
<laughs>
Dzięki czemu maszt jest również bardzo odpowiedni dla fanów sportu. Czyli albo flaga niemiecka, albo Bayern München.
ale
Ale słuchaj, to naprawdę by przyciągało wzrok. Idziesz przez wieś, patrzysz, maszt, flaga niemiecka. No naprawdę.
idziesz na Rodos, te ogródki działkowe ogrodzone siatką i patrzysz, flaga niemiecka taka.
I była promocja, obniżona cena o 40,58. Moim zdaniem powinno być o 39,00.
Za 300. Ale poczekaj.
<laughs> To co?
To 1939. Poczekaj, ale mam pytanie.
Tak.
A to z flagą było już?
Z flagą.
Z flagą!
Masz z flagą.
Masz z flagą! Za 300.
No tak mi się wydaje, że z flagą. No chyba, że ten...
Biorę.
No tak mi się... No, poczekaj, no.
Pokaż. Nie, no jest tylko napisane, że masz.
Masz do podnoszenia flagi niemieckiej.
Do podnoszenia flagi, a nie jest napisane, że masz i flaga.
No i teraz zmienili. Teraz okazuje się, że ten maszt może też służyć, to jest dobra wiadomość, do podnoszenia polskiej flagi. Ale kto by to chciał? To nie przyciąga wzroku potem, jak sobie w ogródku.
<laughs> Właśnie.
To taką to ma każdy.
No właśnie.